Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Zagrajmy w...
Przodków Onmunda.
Eee, e, w kolejnym odcinku zagrajmy w The Elder Scrolls pięć Skyrim.
Miejcie się na baczności. Teren nie został w pełni zabezpieczony.
A, same żelazo tylko. A gdzie tam ta dwójka już pojechała? Tu jest zawalony. A, tam się zaszarżowali. A, F pięć może tu zrobię. Kufer. No. Zobaczymy jeszcze troszkę po lewej stronie będę kombinował. Okej, okej. Gdzieś tu po prawej stronie wygląda na to. O. A, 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 już blisko. Ale za to będę już miał wyższy poziom w otwieraniu zamków. O. pięćdziesiąty szósty. Ale same złoto tylko. Blech. No. To lecimy teraz na dół. A, coś tu było? Mączkę kostna, nie dziękuję. A, paski skóry. Co to jest? Dlaczego nie mogę w interakcji z tym wejść? Mam kilof? Mam kilof. Żyła rudy złota. O. Jesteśmy magiem górnikiem opakowany w ciężką zbroję z łukiem ebonowym, kurczę. To też tak dziwacznie wygląda. Niektórzy będą się zastanawiać, po co do jasnej cholery poszedłem do Akademii Magów, jak nie jestem w ogóle magiem specjalizowanym, ale mnie interesują questy głównie. Zazwyczaj powinny być one możliwe do zrobienia bez nawet wyspecjalizowanego, wyspec-, wyspecjalizowanej postaci.
Nie sądzisz, że skarb jest tutaj? Może to coś, dzięki czemu Izargo stanie się potężnym czarodziejem?
O.
Do następnego razu.
Aha. Tu jest ta dunmerka. Tu idzie w górę. Ruda rtęci. Aha, tędy.
Wyobrażasz sobie, jak musiało wyglądać życie tutaj w tamtych czasach? Pierwsi ludzie w Tamriel.
Aha.
Do następnego razu.
O, skrzynia? Nie.
Wyobrażasz sobie, jak musiało wyglądać życie tutaj w tamtych czasach?
No dobrze, powtarzasz. Ja się właśnie...
Pierwsi ludzie w Tamriel.
A, tędy chyba.
Miejcie się na baczności. Teren nie został w pełni zabezpieczony.
Okej. Arnielgany.
Niczego nie dotykaj!
A, przesyła mnie z pomocą.
Co? Ach, tak, ty. Pamiętam cię. Pomożesz mi? Dobrze, nie narób tu tylko bałaganu. Przejrzałem tylko część tej sekcji. Możesz rozejrzeć się po komnatach na północ stąd. Zachowaj ostrożność. Nie chcemy tu niczego zniszczyć.
Okej. Co wiesz o Ancano? Nie był to czasami ten elf, który...
Zadawał stanowczo zbyt dużo pytań odnośnie moich badań. Wydaje mi się, że Talmor chce ukraść moje dokonania.
Aha.
Oczywiście nic mu nie powiedziałem. Moja praca jest zbyt istotna. Nie mogę pisnąć o niej ani słowa. W porządku.
Aha. O, no dobrze, dobrze, dobrze. Mapa. Aha, to jest ślepy zaułek tutaj. Niech na to nie patrzeć. Zaklęty... A, o jeny, takie coś małego. Zaklęty pierścień, co to jest? Zwiększa zdrowie o dwadzieścia... Aha, no dobrze. Klej... Pomniejszy klejnot dusz. A, nie chciałem narzędzie do balsamowania. Chciałem najpierw tutaj przejrzeć tą urnę, ale no niestety kliknąłem zanim porządnie przeczytałem. Zaklęty pierścień, kolejny. Coś jeszcze tu ciekawego. Boże, zaklęty kolejny pierścień. Hmm. Pradawny amulet. Okej. Okay. No dobrze, to była pułapka, ale co teraz?
Co to było za zamieszanie? Czy wszystko w porządku?
A!
Jakim cudem do tego doszło? Naprawdę? Być może ten amulet jest w jakiś sposób istotny. Możesz go w jakiś sposób używać.
Mm. Amulet z Saarthalu.
Widzisz to? Jakiegoś rodzaju rezonans. Ty i ściana. To musi mieć jakiś związek z amuletem. Ciekawe, jaki efekt mogą mieć twoje zaklęcia.
Aha. A, nie leczenie, damy... Damy jakiś ofensywny czar. E, zniszczenie, gdzie było zniszczenie? To. Um, Damy błysk. Hmm. No dobrze, spróbujemy może płomienie. No nieźle, no nieźle. Podążaj za Tolfdirem. No. Nie miałem czasami mówisz.
Cóż,
Przeczesanie tego wszystkiego zajmie mi całą...
Tylko tyle dało mi się znaleźć.
Rozumiem.
interesujące.
Teraz jest tu taki bajzel, że pewnie nie ma to już znaczenia. Dorzucę to do reszty rzeczy. Chyba niczego już od ciebie nie potrzebuję. Mhm.
Miałoby zostać zamknięte. Co to za miejsce?
Chwileczkę, ja chcę z powrotem swój stary amulet. Amulet Saarthalu, Talosa. A, tarcza blokuje zwiększone zdrowie, amulet... Kondycję zwiększa. Regenerację kondycji. Srebrny na szyi.
Tak? Wstrzymaj się, magu, i posłuchaj.
O, Nerien.
Wiedz, że twoje czyny wprawiły w ruch łańcuch wydarzeń, którego nie da się powstrzymać. Nie osądzono cię, gdyż nie w twojej mocy było wiedzieć. Twoje przyszłe czyny, a także sposób, w jaki stawisz czoła zagrożeniom, zostaną poddane osądowi. Ostrzegamy cię, ponieważ zakon Psijic pokłada w tobie nadzieję. Tylko ty, magu, masz odpowiedni potencjał, by zapobiec zagrożeniu.
Aha.
Uważaj na siebie i pamiętaj, że zakon cię obserwuje.
Aha.
Ja e, przysięgam, że poczułem przed chwilą coś dziwnego. Co tu się właśnie stało?
Mm, Pojawił się jakiś duch albo zjawa przemówił do mnie.
Obawiam się, że niczego nie widziałem. Możesz opowiedzieć mi o tym, co udało ci się zobaczyć?
Mówił coś o czyhającym niebezpieczeństwie i zakonie psy...
Zakon Psijic? Masz co do tego pewność? To bardzo dziwne. I niebezpieczeństwo przed nami? To nie ma najmniejszego sensu.
Psy-dżikowie nie mają żadnego związku z tymi ruinami. Na dodatek nikt nie widział żadnego z nich od wielu lat. Może powinniśmy zajrzeć do tych trumien. Proszę zachowaj ostrożność. Kto wie, co tutaj znajdziemy.
Okej. Czym jest zakon Psijik?
To grupa magów z czasów poprzedzających powstanie cesarstwa. Bardzo potężnych, bardzo tajemniczych. Nikt nie widział ich od ponad stu lat. Zniknęli razem ze swoim sanktuarium na wyspie Arteum. Nie mam pojęcia, w jaki sposób mogliby być związani z tym miejscem.
Aha. Eee, dlaczego zakon Psijik chce się ze mną skontaktować?
Nie mam pojęcia, ale to fascynujące. Oczywiście zakładając, że to prawda.
A, on nie wierzysz.
Wyspa Arteum znikła ponad sto lat temu i od tamtego czasu nikt ich nie widział.
Mhm.
Lecz teraz nagle postanowili się z tobą skontaktować? Doprawdy intrygujące. Osobiście wziąłbym to za komplement. Mnisi Psydzik zawsze zadawali się jedynie z tymi, których uważali za godnych.
Tak samo jak si siwobrodzi. Eee,
W porządku.
Okej.
Hmm?
Szybko zmiana pozycji. Draug mściciel. A! On przywołuje. No. Orkowe strzały, złoto, naostrzony drogowy topór wojenny, siedzi... A, nic... A ten? Orkowe złoto, pradawny norski. Drogowe rzeczy. Ciekawe.
To po prostu fascynujące.
Złoto. Idziesz? Tylko uważaj, gdzie stąpasz, staruszku, bo łapki na pewno tu będą.
To po prostu fascynujące.
Coś powiesz? Hmm.
Ostrożnie! Hmm? A, mam cię.
Okej, to byłoby wszystko.
Nigdy wcześniej nie widziałem czegoś podobnego w norskich ruinach. Spójrz tylko.
E, orkowe strzały, pradawne norskie strzały akurat też wezmę.
Wszystkie trumny.
Um, to, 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 to.
Wymaga bliższych oględzin. Chciałbym tu zostać i...
Dobrze, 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 rób co chcesz. Sztabka korundu, ojeny.
Ty się
Coś sobie brali też do, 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 do grobowców.
Nigdy wcześniej nie widziałem czegoś podobnego
Mm.
w norskich ruinach. Spójrz tylko na te wszystkie trumny. To po prostu fascynujące. W porządku.
Saarthal. Saarthal. O. Też twórcy trzeba naprawdę pogratulować z pomysłowości nazewnictwa. W ogóle, jak się czyta przecież te całe książki skyrimowskie, które są na e, niektóre są na dwadzieścia stron, jak nie więcej, to było. Mam nadzieję, że facetowi, który to tworzył, dobrze zapłacili za swoją robotę. Twórczą robotę. A, tu jest... O! Skąd ty się wytrzasnął? Granat, złoto. Ja tam widzę runę, ale nie wiem czy... To jest runa. A, on chce chyba użyć krzyku. Nie da mu. Nie da mu. Orkowe strzały, złoto. Nie. Nie? O, teraz. O, jakieś grzybki, grzybki, nic więcej. Idziemy w górę. O!
Okej, to też mielibyśmy z głowy. Mm, urna ma złoto. O, o, czarny klejnot dusz. Czarne klejnoty duszy, jeśli się nie mylę, mogą też duszy humanoidalne. Postaci typu Argonianin, Nord, tak dalej złapać, bandytów. Więc... To, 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 to. W kufrze znajdziemy mikstury. O! Mikstury i ten. A teraz zobaczymy, co tu jeszcze możemy odnaleźć. O. Mm. Mm. W sumie mógłbym skoczyć. Kufer poziomu czeladnika. Zamek. Ups, no dobrze, przynajmniej wiem, że tutaj lewa górna część. Nie, troszkę niżej wtedy. Oj, chyba już za nisko dałem. Mm. Tak. Bingo. U, wielki klejnot dusz. Nice. Coś takiego się otrzymuje chętnie. Teraz są tam kolejne... E, tak, to ja już tutaj zgrabiłem. Żelazne drzwi. Urna pogrzebowa. Bierzemy wszystko. Tutaj też bierzemy wszystko i tu też bierzemy wszystko. O, pułapka. Tylko jakiego rodzaju pułapka? W kufrze znajdziemy eliksiry i złoto. Tak, wziąłem wszystko. Okej, okej. Kolejne. Dlaczego wezwanie burzy mam? Nieugiętą siłę poproszę. Dusza złapana. Strzały i złoto. Orkowa strzała.
Na dwójkę potrzebuję... Ee, to ja to chcę. Tak, i teraz... Dobrze. Teraz współgra. Świetnie. No, duży eliksir, nie, mikstura niezwykłej magii. U, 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 już mamy jakieś zadanie. Złoto. Orzech. E, orzeł, nie orzech. Skąd ja mam teraz wyczasnąć, które są, e, jaka jest odpowiednia kombinacja? Jest tutaj, to mamy tu dwa, mamy tu kolejne dwa oraz mamy tu kolejne dwa. Mamy to wtedy sześć tych. sześć razy sześć to jest trzydzieści sześć, nie. Ach, nie cierpię. Nie, ja już nie pamiętam, jak się prawdopodobieństwo obliczało. Chwileczka. sześć razy sześć razy sześć razy sześć razy sześć do potęgi szóstej trzeba byłoby obliczyć, czyli trzydzieści sześć razy trzydzieści sześć razy trzydzieści sześć. Boże, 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 Boże. Nie ma tu jakichś wskazówek, które przeoczyłem. Możliwości co do rozwiązania tej zagadki jest przeogromna. Właśnie patrzę tu w dół, czy czasami czegoś nie ominąłem, które mogłoby mi znacząco pomóc w rozwiązaniu tego zadania. Ale tu niczego nie widzę, co by mi pomogłoby. Lniane szmaty. Możliwości jest aż za dużo. trzydzieści sześć razy trzydzieści sześć to... Eee, drogą mściciel pradawny. Hmm. Tego jeszcze nie przeszukałem jakimś, jakimś dziwacznym cudem. Szkielet na pewno. Hmm, dzban. Też nie. Skąd ja mam wiedzieć? E, nie chcę włączyć. Elfie rękawice. O, bierzemy. Złoto. No, chwileczkę tylko.